Siema, tutaj Recki i dzisiaj nagramy sobie taki, no, o kurde, jesteśmy w ogóle różowi, dobra, nagramy sobie taki chillowy odcinek, y, ogólnie pierwszy na tym kanale i kiedyś już miałem swoją przygodę z YouTube'em i nie wyszła ona jakoś dobrze. I no, ten filmik to będzie takie, takie, takie gówno, za przeproszeniem. Będzie bez montażu ogólnie, bo no przyznam, na razie gram na laptopie takim gównianym i tak wiem, nie potrafię budować Godbridge'a, ale w tle nie przejmujcie się, bo ten odcinek jest jakby w takim wprowadzeniem do tego kanału i na tym kanale będzie taki chill, będą na pewno, na, y, niedługo będę kupywał sobie nowy komputer, aby móc ogólnie grać, bo na tym to w ogóle jest jakiś cud, że muszę mieć, widzicie jaki render distance, aby jakoś dobrze mi szło. Dlatego, o kurde, bo ten przyszedł nas budy, dobra. Dlatego ogólnie y, plan na ten kanał jest taki, widzowie, y, że jakby to wam po... Ej, gdzie to jest? O tu kurde, ty. Y, no, że będziemy, będziemy grać w Minecrafta. Ogólnie na pewno będziemy grać różne śmieszne datapaki albo jakieś, albo serie. Będziemy grać Bedwarsy. O, jest pierwszy. Kurde, wybaczcie, że tak słabo się klepie. No. Ale muszę trochę grę pograć Minecrafta jeszcze. Bo na Javie to dopiero niedawno kupiłem sobie premkę. Ale dobra, stać już nas na zbrojkę. No, ale y, nie przedłużając, to no na tym kanale będą odcinki typu y, hardcore na pewno niedługo zrobimy i też short teraz, póki jeszcze nie mam komputera, nagrywać będę shortsy. Jak chcecie, to możecie napisać w komentarzu, albo zrobię wam ankietę, czy już nagrywać shortsy, znaczy czy, kur, o, zrzuciłem go, czy już nagrywać hardcora, czy, ale niestety, przepraszam was, będzie bez montażu, czy na razie nagrywać tylko takie bezmontażowe odcinki z Bedwarsów i shortsy, no, więc ja zostawiam was z tym pytaniem w komentarzu, a teraz sobie po prostu pogramy tą jedną chillową rundkę. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, Strefixon wszedł. Jest, leży. No widzicie, jednak, znaczy nie jest tak źle jakoś u mnie ze skillem, choć i tak uważam, że nie jest kurwa najlepiej. Przepraszam. Postaram się nie przeklinać. No kurde, bo ja muszę...
No, jak, jak, ja pierdzielę, ekwipunek mi się otworzył, czajcie to? Boże, co za gra. Ja pierdzielę, dobra. Yy, dobra, w sumie po... Dobra, tak. Dobra, zagrałem sobie tym głupim mieczem. W sumie, kurde, to zaraz będzie nas stać na lepszy mieczyk. Dobra, trzeba go w końcu wyjaśnić, bo on przecież zbroi nawet nie ma chyba. Czy ma, ma, ma. O, ku o kurde, no dobra, ja pra pra prawdopodobnie jestem martwy, chyba że nie zdąży mi zniszczyć łóżka, chodź. No, niestety, dobra, chodź tu. Ała. Boże. Dobra, widzowie, no ten odcinek i tak będzie krótki, więc jakby usłyszeliście, co mieliście w sumie usłyszeć, to ja się z wami żegnam, nara.